Cześć Wam, drodzy widzowie, witajcie. Witam Was bardzo ciepło, serdecznie. Widzicie, że mam ten sam background dziś w poranniku, ale dlatego zostawiłem go, dlatego że będę trochę mówił jeszcze o moim wczorajszym pomyśle, o mojej idei Kongresu Pokoju. Będę o tym mówił w, jakby w drugiej części. Natomiast teraz chcę się trochę usprawiedliwić, bo miał być porannik na żywo, ale słuchajcie, ze względu na fakt, że w Teksasie czas zmieniono już dwa tygodnie temu i mnie to ciągle ucieka. Kiedy przyszedłby czas porannika na żywo, czyli moja godzina ósma trzydzieści, a nie siódma trzydzieści, to ja już mam umówione inne spotkania na nagranie. Więc kiedy się zorientowałem, to doszedłem do wniosku, że nie mogę tego zrobić, bo nie będę wiecznie przesuwał spotkań z moimi e, rozmówcami. Więc wybaczcie mi to, ale zrobię porannik w przyszłym tygodniu, porannik na żywo, yy, tylko muszę go dobrze zaplanować. No dobra, a teraz słuchajcie, do rzeczy. Yy, pierwsza rzecz taka, która yy, będzie niedługo miała miejsce w Stanach Zjednoczonych, w całych Stanach Zjednoczonych, ale też yy, bardzo mocno w Teksasie i muszę powiedzieć, że yy, również u mnie, tutaj w mojej miejscowości. Co takiego? Yy, Zaćmienie słońca. Pokażę Wam mapę, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to ten pas będzie dość szeroki i zaćmienie będzie długotrwałe, jeśli chodzi o, o różne jego poziomy. trzy minuty dwadzieścia dwie sekundy to jest dużo. Zauważcie, że ten pas przechodzi przez bardziej uprzemysłowione, ucywilizowane, aglomeracyjne części Stanów Zjednoczonych. No w Teksasie akurat przechodzi, oprócz Houston, to przechodzi przez pas miast, które są bardzo liczne, bo tam będzie i Dallas, i Fort Worth, i San Antonio, i miasta na południu, jak Laredo. Okej. Okay. Powiecie sobie, aha, jeszcze wam pokażę jedną mapę, bo mam też mapę samego Teksasu, już jeden moment. I w Teksasie to będzie wyglądało tak.
Te dwie żółte linie to są krańce tego zaćmienia. Linia zielona to jest centrum, przez które cały ten czas zaćmienia będzie właśnie w granicach trzech minut dwudziestu dwóch sekund. No i przechodzi to, nie wiem, czy to będzie widać, czy ja to będę potrafił teraz pokazać. Czekajcie, ale nie, chyba nie. Tam moja, moje miasteczko jest blisko tej zielonej linii, na północ od San Antonio i na lewo od San Marcos i, i Austin, na lewo, tak po środku. No, dlaczego o tym zaćmieniu mówię i dlaczego tyle się mówi? Dobra, jeszcze przejdę do tej mapy na chwilę. Słuchajcie, wiele osób mówi o tym, że to zaćmienie może być incydentalne, czyli takie, którego no, dawno nie było. Mamy wiele zaćmień, było zaćmień słońca w Polsce, w Europie. Tu w Stanach mieliśmy w zeszłym roku takie obrączkowe zaćmienie, które było fantastyczne zresztą, lekko odczuwalne, jeśli chodzi o samopoczucie. Człowiek był taki poirytowany i sama noc była ciężka, trudna wtedy. Natomiast to zaćmienie ma kilka wyjątkowych cech. I powiem wam dlaczego. Już jeden moment, tylko ja sobie muszę, muszę sobie obejrzeć stronę, bo przygotowałem dla was. Otóż po pierwsze, fakt, że to zaćmienie według y, chociażby F B I y, może tworzyć przeciążenia urządzeń komunikacyjnych i mogą nie być możliwe połączenia telefoniczne. To może być, jak piszą sami, wyzwaniem. W związku z czym, słuchajcie, w kilku stanach, między innymi w Oklahoma, ale i w Teksasie, wprowadzono coś na kształt stanu wyjątkowego. To jest podwyższony stan gotowości, chyba tak się to nazywa. O co z tym chodzi? Po pierwsze, ponieważ setki szkół są narażone, są w tym pasie całkowitego zaćmienia słońca, setki szkół odwołało zajęcia w tym dniu właśnie ze względu bezpieczeństwa, bo nauczyciele czy też zarządzający szkołami spodziewają się no, takiej histerycznej reakcji dzieci i samych nauczycieli. Dziwne, prawda? Bo ja, ja jeszcze nie słyszałem o czymś takim, czy zamykano szkoły w czasie zaćmienia słońca w Polsce? No tak, ale to zaćmienie ma być wyjątkowe. Dlaczego? Po pierwsze, że przechodzi przez te wielkie aglomeracje. Po drugie, że wraz z tym zaćmieniem będzie dość unikalne położenie wszystkich planet w Układzie Słonecznym. A to już nie jest taki pikuś.
Czytam też, że jedno ze źródeł C I A mówi tak. Na pewno coś tu się dzieje. To cytat. Może być prawdopodobne, że ulegnie awarii sieć energetyczna. Natomiast wszystkie usługi telefonii komórkowej mogą być wyłączone. Pamiętajmy, że ósmego kwietnia to całkowite zaćmienie Słońca i nie wiadomo, jak zachowa się energetyka w tym dniu, w tym czasie. I to jest cytat źródła C I A. To znalazłem na stronie, na, w ostatnim raporcie Benjamina Fulforda, który ma takie, powołuje się na takie źródła. Co jeszcze, słuchajcie, e, zaraz wam pokażę. E, moment, chyba muszę sobie stronę przełączyć. Jedna chwila. Ok, ma, mam już ten raport, e, słuchajcie, i w tym raporcie Benjamin Fulford zacytował też ludzi, którzy są związani z takim college'em Skull and Bones trzysta dwadzieścia dwa. A trzysta dwadzieścia dwa to jest numer tego stowarzyszenia na Uniwersytecie Yale. Skull and Bones to organizacja no, ludzi, że tak powiem w cudzysłowie, dobrze urodzonych, którzy potem z tego stowarzyszenia bardzo często trafiają do rządów, między innymi na prezydentów Stanów Zjednoczonych. Duża ilość, duża część prezydentów wywodzi się z tego stowarzyszenia. Ale już zmierzam do, do celu. trzysta dwadzieścia dwa. Dlaczego oni się cieszą z tego zaćmienia słońca? Bo mówią, że bardzo przywiązują uwagę do numerologii. To zaćmienie będzie trwało trzy minuty dwadzieścia dwie sekundy. To właśnie ten numer nosi lożal, tak zwany lodge trzysta dwadzieścia dwa tego stowarzyszenia. Oni mówią wprost, że oni na to zaćmienie czekają. Właśnie dlatego, że jest związane z ich stowarzyszeniem. Co jeszcze odkryłem, że bardzo ważne jest to zaćmienie też dla Chabad. Ja nie wiem, czy to jest Chabad Lubawicz, ale na pewno Chabad. Poniedziałek ósmego kwietnia jest bardzo ważny ze względu na fakt, że Żydzi, zerknijcie sobie na stronę chabad kropka org, Żydzi twierdzą, że ten poniedziałek, ósmego kwietnia, będą czcić wejście nowego żydowskiego kalendarza. Oni czekają na ten kalendarz tysiące lat.
No i słuchajcie, nasuwa się taka refleksja, że to faktycznie może być dość ciekawe zaćmienie Słońca. Teksas wprowadza taki ograniczony stan wyjątkowy, Oklahoma też. Ciekawe, jak to będzie wyglądało pod względem organizacyjnym i no, takim komunikacyjnym, dlatego że zapowiedziała się ogromna ilość ludzi z wizytą w tym pasie. No i mogą być faktycznie drogi zablokowane i komunikacja może być bardzo trudna w tym czasie. W tym wywiadzie Benjamin Fulford zapytał też swoje źródło C I A, jak to będzie wyglądało pod innymi względami i tamten odpowiedział, że dobrze byłoby też zrobić sobie jakieś zaopatrzenie, bo nie są pewni za energetykę. No, więc nie, nie chcę tutaj posuwać tego tematu dalej, bo ja nie chcę straszyć, natomiast przezorny zawsze ubezpieczony, ja zapasy mam. Powiem wam, że zdarzyło mi się to ostatnio, jak robiłem nagranie z Jurkiem Pietrzakiem i z Gosią Krokos, to nagranie poleci niedługo. Mówiliśmy o numerologii w kontekście przekazów opiekunów. Bardzo ciekawe nagranie, ale po w trzydziestej którejś tam chyba czwartej minucie wyłączono mi prąd. Właśnie ze względu na przepięcia. Sieć energetyczna tu nie wytrzymuje bardzo dużych błyskawic, skumulowanych błyskawic. Potrafi wyłączyć transformatory w, w całym sąsiedztwie, gdzie taki, taki piorun uderzył i prądu nie ma przez następne, czasem tylko pół godziny, ale czasem dłużej. Więc jestem tego ciekaw, aczkolwiek zupełnie bez lęku i bez strachu. Dobra, sprawdzę sobie mój mikrofon. Dobra, jest ok. Słuchajcie, wracając do mojej idei Kongresu Pokoju. Ja we wczorajszym poranniku powiedziałem o tym, że mam taką myśl, mam taką ideę i to był mój apel, żeby ta myśl poszła w świat, żeby ta myśl gdzieś się tam zagnieździła, żeby była takim nasionkiem, żeby to zakiełkowało. Ale teraz przyszedł czas na dalszy ciąg. Ja powiedziałem wam w tym wczorajszym poranniku moje przemyślenia i podałem kilkanaście takich punktów naprawdę zrobionych ad hoc. Ale muszę też powiedzieć, że po tym poranniku odezwało się do mnie trochę osób, zadzwoniło do mnie. Niektórzy tylko z poparciem, niektórzy z własnymi pomysłami, a niektórzy powiedzieli: jestem gotowy, w czym trzeba pomóc. No i właśnie o to chodzi. Dlatego ja przez pewien czas będę mówił o Kongresie Pokoju.
Jak ja sobie to wyobrażam, żeby wyprostować też niektóre pytania albo niektóre stwierdzenia ludzi, którzy do mnie dzwonili, bo też było takie wrażenie, że okej, Ziggy organizuje jakiś festiwal kolejny. No mamy festiwale zdrowia, festiwale pogody, festiwale tam jedności. Moi drodzy, nie, nie. To nie będzie impreza. To nie będzie coś cyklicznego. To ma być coś wyjątkowego. To ma być coś, co może położyć kres po wsze czasy tym działaniom, które muszą już odejść. Yy, Chciałbym, żeby ten kongres nie zajmował się już historią. Czy to znaczy, że historia jest nieważna? Nie. Myślę, że przy okazji tworzenia zrębów tego kongresu powinny powstać takie zespoły historyczne i tutaj apel do ludzi, którzy to lubią. Lubią poszukiwać, kto, co, kiedy, kiedy to zrobił, tak jak Artur Lalak, czy właśnie Jurek Pietrzak. Tacy ludzie są potrzebni. To musi być udokumentowane, zebrane, musi być baza wyjściowa. Natomiast myślę, że sam kongres powinien już... Znaczy, dlaczego, dlaczego nie chcę, aby na kongresie mówić o tej historii? Ponieważ ci wszyscy, którzy mieli wiedzieć o tym, kto nam zagrażał, jak nam zagrażał, od kiedy to robił, dlaczego to robił, kto w tym brał udział i tak dalej, ci wszyscy, którzy mieli wiedzieć, już to wiedzą. Ci, którzy nie wiedzą, sorry, nie mamy czasu już na, na oczekiwanie na was. Możecie to nadrobić, musi to być ekspresowe. Są też tacy, którzy nie chcą wiedzieć i powiem wam, że no, ja, ja ich nie rozumiem, tak, ale też chyba mam prawo do tego. Wiecie, że na tym poranniku pojawiły się też łapki w dół. Cały porannik był poświęcony Kongresowi Pokoju, więc domyślam się, że to byli przeciwnicy pokoju lub też takiego Kongresu Pokoju. Co no, budzi we mnie zdumienie, albo nie mam zrozumienia dla takich ludzi, albo to też byli ludzie, którzy rzeczywiście z całego serca pokoju nie chcą. Albo to też nie byli ludzie. No dobrze, ale to tak na marginesie. A więc jeszcze raz. Chciałbym, żeby to był, to było wydarzenie na dużą skalę. Przy czym muszę powiedzieć jedną rzecz.
Ja jestem tylko pomysłodawcą. Kiedy przyjdzie moment, że ten zaczyn, te drożne zaistnieją i zaczną, zaczną pracować i będzie tam energia w tym, ja się wycofuję. Ja y, chcę, ażeby ludzie mądrzejsi ode mnie, bardziej sprawni, y, organizacyjnie lepsi, y, jednocześnie bardziej elokwentni i tak dalej, i tak dalej, y, przejęli organizację takiego kongresu. Y, Z wielu powodów to chcę zrobić, bo ja się nie chcę kreować na jakiegoś guru, przywódcę, lidera. To nie moja rola w tym życiu. Natomiast na pewno jestem człowiekiem, który zaszczepia różne idee i pomysły. Jedne gorsze, drugie lepsze, jedne fantastyczne, drugie do bani, ale robię to i chciałbym przy tym pozostać. Okej. Będę w tym, dopóki nie urodzi się to do takiej postaci, że to zacznie żyć swoim życiem. Jak to trzeba zrobić od strony organizacyjnej? Wyobrażam sobie, że nie może to być żadne miejsce fizyczne na świecie, na taki kongres. Właśnie po to, żeby żadne takie miejsce nie było uznane za no, naznaczone, wyjątkowe, nacechowane. Padły różne propozycje już od moich rozmówców dzisiejszych. Nie będę nawet mówił nazw tych miast, bo to nie o to chodzi, ale każde z tych miejsc miało coś, był duży plus, ale były też minusy. No bo to w, w takim państwie, gdzie żyje taki naród, albo i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Więc myślę, że neutralna byłaby przestrzeń internetowa i jest to dziś możliwe. Będzie trzeba usiąść i omówić technologię, na jakiej się to ma oprzeć, żeby to była technologia bezpieczna, a jednocześnie wydolna. Wyobrażam sobie, że w takim kongresie powinny brać udział osoby z każdego narodu. Myślę, że to powinny być narody takie, które mają swoje państwa, ale też i te, które państw nie mają. Z każdego narodu, tu zaznaczam, tak ażeby każdy naród mógł powiedzieć o tym, jak on widzi swoją przyszłość i swoje miejsce w całej ludzkiej cywilizacji. Jestem tym bardzo podekscytowany, bo ja wiem, że my już nie mamy czasu na to, żeby bawić się w różnego rodzaju podchody, szczególnie polityczne czy manewry tego typu, jak dzisiaj mają miejsce w świecie.
Wy to czujecie, że to jest koniec y, ciemnej strony życia. To jest koniec. Natomiast ta strona y, broni się jeszcze przed tym odejściem i ona może rozdawać ciosy na prawo i lewo. I żeby zminimalizować to ich działanie, to my dziś, jako ludzie, jako ludzka cywilizacja, musimy pokazać, nie, nie, przepraszam, nie musimy, ale powinniśmy pokazać, że przejmujemy stery, stery zarządzania. Dziś, gdybyśmy tak popatrzyli z perspektywy kosmicznej, to słuchajcie, siedzimy na wielkim statku kosmicznym, nieważne czy płaskim, czy okrągłym, nieważne, który przemiega, przemierza przestrzeń yy, i ten statek przejęli piraci. Mała grupka. Mała grupka, która yy, trochę się nachapała tam na różnych pokładach, yy, ale doszła do wniosku, że tak jej się powiodło w tym chapaniu, że może warto by przejąć wszystko, cały statek, razem z pokładami górnymi i dolnymi. No i próbują to zrobić. Ale słuchajcie, byłoby, jak popatrzycie na to z perspektywy kosmicznej, na ten statek, który sunie, to byłoby śmieszne, gdyby doszło do przejęcia przez piratów całego statku, skoro na tym statku jest osiem miliardów innych pasażerów. Hej, my ludzie, my ludzie naprawdę mamy moc. I kongres powinien tą moc pokazać, że jesteśmy silni, że jesteśmy sprawni, że mamy pomysły i idee, że potrafimy te idee wcielić w życie, że mamy mądrych ludzi, że wiemy, jaki chcemy mieć cel, jaki jest główny cel naszej cywilizacji. Myślę, że końcowym efektem takiego kongresu, bo wyobrażam sobie, że to będzie kongres, który nie będzie trwał jeden dzień. Prawdopodobnie będzie to kongres rozciągnięty w czasie. Być może, że to będzie siedem dziesięć dni, być może, że dłużej. To zależy od potrzeb i głosów członków tego, udziałowców tego kongresu. Myślę też, że powinien być transmitowany i oglądany na takie narody, na, tam gdzie tylko się da, tak powiem inaczej. Jeśli technologia nam na to pozwoli i nie załamiemy serwerów, to na cały świat. A co ma być efektem tego kongresu? Myślę, że powstaniem, przede wszystkim pokazaniem tej siły, tego, że jesteśmy jednością, ludzką cywilizacją i że potrafimy odsunąć globalizm od sterów. Jednocześnie musimy pokazać swoją odpowiedzialność za to, że biorąc stery w swoje ręce, potrafimy ten statek poprowadzić. Bo potrafimy, ja to wiem. E, powinny powstać nowe reguły. E, myślę o konstytucji, która niech się nazywa jak się chce nazywać, ale będzie konstytucją, która będzie dotyczyła wszystkich ludzi na Ziemi. A powinien powst- powinny powstać dokumenty pochodne od tej konstytucji, które będą regulowały między innymi takie kwestie jak e, zbrojenia, e, prace badawcze i naukowe, e, zagrożenia powstające w wyniku e, zanieczyszczenia środowiska e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Problemów jest tutaj bez liku. Między innymi e, ubóstwo w niektórych regionach, e, a w niektórych regionach mamy nadmiar dobrostanu. To musi być wszystko uregulowane. Zatem, cóż, no przychodzą mi teraz szybko myśli przez głowę, co jeszcze mam wam powiedzieć, ale myślę, że będę to mówił w kolejnych porannikach. Myślę też o stworzeniu specjalnej audycji, żeby jednak poranniki ze sobą niosły też lżejsze treści. Chociaż ta akurat jest fajna, dla mnie lekka i, i naprawdę oczekuję na pojawienie się tych pierwszych zrębów kongresu z niecierpliwością. Okej. Okay. E, tak. No, ponawiam apel. Wszyscy ci, którzy chcieliby się przyłączyć do takich działań, również ci, którzy mnie słuchają, ale chcieliby mm, polecić treści tego apelu innym, zróbcie to. Polećcie to. Inne kanały, które są ze mną zaprzyjaźnione albo jeszcze się nie zdążyły zaprzyjaźnić, ale chciałyby ten materiał powielić, bardzo Was o to proszę. Jeśli ktoś ma jakieś pytania lub chciałby pogadać osobiście, to powiem tak, naprawdę mam bardzo ograniczony czas, ale wyznaczę sobie takie godziny w ciągu dnia, w których chętnie z pomysłodawcami porozmawiam. Nie tylko z pomysłodawcami, ale ludźmi, którzy chcą położyć ręce na stół i zacząć razem nad tym pracować. Cóż, to tyle dzisiaj. Życzę Wam fajnego weekendu, przyjemnego, dobrej pogody, radości w sercu, dużo empatii do wszystkich innych, pogody ducha. Kocham Was. Trzymajcie się. Cześć.